Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w takim krótkim filmie. Postaram się, żeby on nie trwał długo, natomiast chcę Wam opowiedzieć o chorobie Leosia, bo dodałam post na kanał, gdzie napisałam właśnie o tym, że Leniuś zachorował i stwierdziłam, że Wam opowiem, co się takiego stało, bo to było dość, dość ciekawe wydarzenie. Na szczęście skończyło się dobrze. E, otóż, znaczy jeszcze się nie skończyło tak do końca, ale mamy nadzieję, że będzie wszystko dobrze, idzie bardzo ku dobremu. Otóż słuchajcie, w zeszłym tygodniu, Leniu, właściwie w zeszłym tygodniu, a właściwie już nawet wcześniej, można powiedzieć, w zeszłą środę, jeszcze nie tą, co była teraz, tylko jeszcze wcześniejszą, Leniuś nagle źle się poczuł. Myśmy myśleli, że to jest spowodowane trzustką. No bo jak wiecie, on jest trzustkowcem, ma problemy z trzustką, nie chciał jeść. Nie chciał jeść, natomiast zachowywał się dość dziwnie, ponieważ miał bardzo mocno podkulony ogon i chował się pod łóżko. I myśmy nie mieli pojęcia, dlaczego on się tak chowa pod łóżkiem cały czas, no bo często miał różne choroby, ale nigdy aż tak bardzo się nie chował. Na dodatek miał problem z ogonkiem. Cały czas ten ogonek był w dole. No ja myślałam, że on po prostu nie ma nastroju. No i wiadomo, kiedy pies ma obniżony nastrój, no to ten ogon często jest taki podkulony, bo pies się czegoś boi albo po prostu coś go boli. No więc ja myślałam, że ten ogon dlatego jest podkulony, nie brałam żadnej innej rzeczy pod uwagę. Natomiast Leniuś nie chciał jeść. Pierwszy dzień w tą środę jeszcze troszeczkę jadł, ale ogólnie niespecjalnie jakoś był tym jedzeniem zafascynowany. No widać było, że to mu sprawia taką niechęć, że nie chce i stwierdziliśmy, że mój mąż, ponieważ ja nie mogłam wtedy w ogóle wychodzić z domu, musiałam bezwzględnie leżeć i nie mogłam wstawać, więc nawet moja babcia przychodziła przez dwa tygodnie, żeby Leosia wyprowadzać. Ja byłam po operacji i po różnych takich zabiegach medycznych, więc ja nie mogłam nawet za bardzo wstawać z łóżka. I okazało się, że mój mąż pojechał z Leosiem do weterynarza, do naszej pani doktor, chociaż bardzo ciężko w ogóle się było dostać, bo okazało się, że no, z racji koronawirusa oni już tak sobie nie przyjmują nagłych wypadków, tylko trzeba się wcześniej zapisywać, więc generalnie były problemy, chcieli nas zapisać na godzinę czternastą. No ja, tak jak mówię, ze względu na mój, mój, mój stan zdrowotny nie za bardzo byłam w stanie w ogóle wstać i jechać, a mój mąż był w pracy, a ze względu na liczne dojazdy do lekarzy poza nasze miasto w ostatnim czasie, mój mąż też niestety nie może po prostu zwalniać się z pracy i po prostu jechać z psem, tak jak to było kiedyś. No niestety nasza sytuacja teraz wygląda tak, że nie jedziemy nawet nigdzie na urlop, ponieważ musimy jeździć często do lekarzy do innego miasta.
I nie mamy możliwości wzięcia nawet urlopu takiego, już nie mówiąc o kwestiach finansowych, ponieważ leczenie, które realizuję w tym momencie, także jest płatne. No więc o żadnych wakacjach mowy nie będzie. Ale wracając do e, sytuacji Leosia, e, mąż po prostu postanowił, że pojedzie, no i trudno, albo nas przyjmie, albo nie. E, pani powiedziała, że Leo ma problem z gruczołami y, okołoodbytowymi, tak to się chyba nazywa. E, I powiedziała, że Leniuś niestety y, musi dostać antybiotyk, ponieważ to jest zapalenie tych gruczołów. To jest dość częsta przypadłość u piesków, u Maltańczyków także, więc stwierdziliśmy, aha, okej, czyli to nie trzustka, to gruczoły. Dostał antybiotyk i dostał lek y, taki przeciwbólowy w zastrzyku i do domu. Pani y, bardzo tak się śpieszyła, więc tylko po prostu wzięła Leosia na sekundę i nawet niespecjalnie się przyjrzała, co mu tam dolega. Nie zmierzyła mu nawet temperatury. Leniuś wrócił do domu i powiem szczerze, że dalej zachowywał się tak samo, jak się zachowywał, czyli no może przez te pierwsze godziny po wzięciu tego zastrzyku przeciwbólowego czuł się odrobinę lepiej, ale tylko odrobinę. A potem wieczorem znowu czuł się bardzo, bardzo źle. Potem był czwartek, było Boże Ciało, więc to był dzień wolny i rozpoczynał się długi weekend, więc wielu ludzi sobie wyjeżdżało. No i okazało się, że Leniuś ym, poczuł się w czwartek wieczorem bardzo, bardzo źle. Yy, do tego stopnia, że nie chciał iść na spacer. Jeszcze nigdy tak nie było z Leoniem. Mój mąż yy, nawet w jego najbardziej takim ostrym zaostrzeniu, czy łapki, czy trzustki, nigdy nie było tak, żeby nie chciał wyjść z domu. Yy, I pamiętam, że o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści, to jest taki mniej więcej termin, gdzie zawsze Leniuś wychodzi z moim mężem na dwór. Leniuś bardzo nie chciał na ten na dwór wyjść, schował się pod łóżko, słuchajcie, i yy, to była pierwsza taka sytuacja, odkąd mamy Leniusia, że naprawdę nie chciał wyjść z pod łóżka i iść na dwór. No więc no nie poszliśmy, czy w sensie mój mąż nie poszedł. Ja się naprawdę na poważnie zaniepokoiłam. Leniu nie jadł, nie pił, nie chciał iść na dwór, cały czas leżał pod łóżkiem. Pomimo tej środowej, dzień wcześniej wizyty u weterynarza i pomimo tych leków, które dostał. Ja zaczęłam się zastanawiać, czy to jest normalne, ponieważ mniej więcej trochę czytam o różnych chorobach psów, o gruczołach też trochę czytałam jeszcze wcześniej, zanim to ta sytuacja w ogóle nastąpiła. No i miałam takie wrażenie, że to jest trochę niemożliwe, żeby z powodu zapalenia gruczołów pies aż tak zmarkotniał. Dodatkowo były drgawki. Leoniowi drgało, drgał cały tył, drgały mu łapki, kiedy leżał się trząsł.
Więc to było coś dla mnie ewidentnie nie tak, dla mojego męża też. Zaczęliśmy szukać weterynarza mm, wieczorem, takiego, który mógłby nas przyjąć. Dzwoniliśmy w różne miejsca, napisaliśmy także na forum zielonogórskie Psia Zielona Góra, bo my jesteśmy z Zielonej Góry, i napisaliśmy, gdzie ktoś mógłby nas przyjąć. Napisałam nawet do osób, które, które mogłyby mi pomóc, do moich różnych znajomych. Oni proponowali nam różne telefony, ale właściwie nikt nie odbierał, słuchajcie. Nikt nie odbierał i nawet jak dzwoniliśmy do niektórych ludzi gdzieś tam, to czasami tylko weterynarz odpisał, że go nie ma w Zielonej Górze i że bardzo jest mu przykro. Więc właściwie albo nikt nie odbierał, albo po prostu opisali, opisali nam, że nam nie pomogą, bo ich nie ma. Zadzwoniliśmy nawet do naszej pani weterynarz, tej, która poszła na urlop macierzyński, ale no myśleliśmy, że może chociaż przez telefon nam coś powie, wiecie. Natomiast ym, również nie odebrała telefonu, więc y, właściwie byliśmy kompletnie w kropce, no i stwierdziliśmy, że musimy czekać do jutra, po prostu no nie ma wyjścia, bo nas nigdzie nie przyjmą w tego danego dnia. Ym, I właśnie następnego dnia, w piątek, to był już długi weekend, ale stwierdziliśmy, że no musimy się gdzieś dostać do weterynarza, nie ma opcji, bo z Leoniem było coraz gorzej. Całą noc nie spaliśmy. On nie spał, myśmy nie spali. Ja na dodatek byłam po ciężkich dwóch zabiegach i miałam przekazane w wypisie, że nie mogę się stresować, że mam unikać sytuacji stresowych najmocniej jak to się tylko da, że po prostu nie mogę się stresować. Byłam na L cztery, wczoraj mi się skończyło L cztery, właściwie prawie cały miesiąc. I no, to L cztery było między innymi wzięte przede wszystkim dlatego, że musiałam leżeć fizycznie, ale też dlatego, że żadne jakieś sytuacje z zewnątrz nie mogły mnie stresować. A tutaj nastąpiła taka sytuacja, że po prostu mój pies prawie że walczył o życie, bo nie wiadomo było, co mu się działo. Więc ja o dziwo jakoś, nie wiem jak to było możliwe, czy to wpływ różnych leków, które brałam, ale po prostu powiem Wam, że położyłam się i po prostu zasnęłam tej nocy. Mąż nad nim czuwał, a ja po prostu tylko, słuchajcie, położyłam się i stwierdziłam, że no, no nie wiem, no muszę jakoś wziąć się w garść, bo naprawdę każdy drobny stres jest dla mnie w tym momencie bardzo niebezpieczny. No i tyle, tak? I po prostu jakoś dotrwałam do rana, a z samego rana już dzwoniłam do weterynarzy. I udało nam się pojechać do pani, która jest okulistką, ale jest także weterynarzem takim ogólnym, bardzo dobrym weterynarzem. Powiem szczerze, niespecjalnie za nią przypadam, jeżeli chodzi o taką jej aparycję, ponieważ nie jest to taki weterynarz jak na przykład nasza pani weterynarz, czy nasza poprzednia pani weterynarz, która poszła na macierzyński. One miały naprawdę takie bardzo dobre podejście do zwierzątek i do nas też, do, do ludzi, czyli do opiekunów. Można było zawsze porozmawiać długo, wiele rzeczy wyjaśnić, natomiast ta pani nie jest jakoś specjalnie miła i ja niestety niespecjalnie też lubię chodzić do niemiłych lekarzy. E, uważam, że można znaleźć specjalistę, który jest i miły, i dobry. Natomiast stwierdziłam, że, i też mój mąż tutaj y, przypomniał sobie sytuację z zeszłego roku, kiedy to Leo miał bardzo silne zapalenie spojówek i ta pani mu po prostu pomogła. Wiemy, że to jest dobry weterynarz, jest bardzo polecana i jest bardzo skuteczna. Więc zadzwoniłam do niej i poprosiłam ją, czy może przyjąć Leonia, ponieważ jest taki stan. Opisałam, co się dzieje z psem. Ona powiedziała, że tylko o godzinie czternastej. No ja zaczęłam ją błagać, mówić, że nie mam takiej możliwości, że jestem na zwolnieniu lekarskim, że muszę leżeć, nie mam możliwości dojazdu, a mojego męża nie ma, jest w pracy i nie może wziąć w tym momencie wolnego, ale pani w ogóle kompletnie nie chciała mnie słuchać, powiedziała po prostu nie, o czternastej albo w ogóle. No. <laughs> Więc co mogłam zrobić? Mój mąż stwierdził, że spróbuje zwolnić się z tej pracy i, i postara się być, ale dopiero koło piętnastej. Więc nie było wyjścia. Przyjechała do mnie moja babcia i wzięłyśmy taksówkę, pojechałyśmy do tego weterynarza i na szczęście, kiedy myśmy już były u tego weterynarza, to podjechał mój mąż. Udało mu się być szybciej i wziął Leonia i poszliśmy. To znaczy posz, poszedł mój mąż z Leoniem, ja z moją babcią zostałam na zewnątrz, ponieważ ze względu na koronawirusa może wchodzić tylko jeden opiekun. Więc z racji tego, że mój mąż był, a ja musiałam dalej unikać sytuacji stresowych, no to po prostu wszedł mój mąż. E, I po prostu okazało się, że Leniuś ma wbite e, pomiędzy ogonem a odbytem e, kawał materiału roślinnego, albo jakieś gałązki, albo kory. To musiał mieć już od dłuższego czasu i to wrosło mu w jego organizm, skórę, no po prostu mu to wrosło. Wywołało, wywołało to straszny stan zapalny, czyli okazało się, że nie miał on e, zapalenia gruczołów okołoodbytowych, czy tam okołoodbytniczych, tylko po prostu miał e, ciało obce, które bardzo w jego organizmie namieszało. Miał zmieszoną temperaturę, miał prawie, miał bardzo mocno podwyższoną temperaturę, stąd też całe jego zachowanie, jego drgawki, jego wszystko. I musiał mieć natychmiastowy zabieg usunięcia tego materiału. Wypłynęła również ogromna ilość ropy. Mój mąż stał i wszystko to widział i powiedział mi, że dobrze, że mnie wtedy nie było, no bo to był straszny widok. Więc wyleciało mu mnóstwo krwi, wyleciało mu mnóstwo ropy, taki cały zgrubiały ropień, można powiedzieć. Wyleciał mu ten materiał.
Zrobiła mu się opuchlizna także po drugiej stronie, więc podejrzewano, że również po tamtej stronie jest jakieś ciało obce, które to spowodowało. Dostał silne antybiotyki, dostał silne zastrzyki, dostał silne zastrzyki także przeciwbólowe i przeciwgorączkowe. No i z taką poharataną kompletnie, całkowicie pupcią pojechał do domu. Ale przynajmniej wiedzieliśmy już, że to nie są zwyczaj, że to nie jest zwyczajne zapalenie gruczołów okołoodbytowych, tylko po prostu to było ciało obce w organizmie, które mogło, jeżeli byłoby niewcześnie wykryte, mogłoby sprawić, że pies by nam po prostu zdechł. Trzyletni, zdrowy, zadbany pies. Okazało się, że kiedy w czasie kwarantanny jeździliśmy bardzo często do lasu czy do parku, robiliśmy mu różne komendy. Byliśmy w takim lesie, gdzie było dużo, można powiedzieć, no, liści czy gałązek, czy szyszek dookoła. Jak robiliśmy siad, no to w którymś momencie musiało mu się to wbić. A że Leniu ma długi włos, pomimo tego, że był u fryzjera i był trochę podcięty, to jednak mimo wszystko ten włos był na tyle długi, że mogliśmy tego po prostu nie zauważyć. Więc takiego mamy pecha i to wszystko wydarzyło się akurat w sytuacji, kiedy ja naprawdę byłam w strasznie silnym stresie spowodowanym moim stanem zdrowia i miałam jasno powiedziane, że nie mogę się stresować. Akurat wtedy ta sytuacja się wydarzyła. Czy ta sytuacja wpłynęła na późniejsze niepowodzenie w moich sprawach prywatnych? Nie wiem. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie, że przyczyniły się do tego inne czynniki, a jednak nie choroba Leosia. Na ten moment Leoś czuje się lepiej. Musieliśmy jeździć do weterynarza co dwa dni i co dwa dni zabieg był powtarzany, czyli Leoś miał wbijaną grubą igłę, na drugi, za drugim razem już byłam na wizycie i na każdej innej już też byłam, ponieważ no, skończył się pewien jakiś etap, nie udało nam się medycznie osiągnąć tego, co zamierzaliśmy, więc ja już mogłam wychodzić z domu. I okazało się, że ten ropień, ta ropa już nie wyciekała. Wyciekał tylko płyn surowiczy i wyciekała krew. To był bardzo dobry znak, ponieważ to oznaczało, że jak nie ma ropy, no to znaczy, że się to wszystko ładnie goi. Natomiast ta opuchlizna była i zrobiła się też opuchlizna po drugiej stronie, tak jakby obok. I zastanawialiśmy się z panią weterynarz, czy tam nie ma ciała obcego. Natomiast y, ta gulka, byśmy to sobie tak nazwali roboczo, zaczęła się troszkę zmniejszać i na dzień dzisiejszy ta sytuacja wygląda już dużo, dużo lepiej. Wczoraj byliśmy na kontroli u weterynarza. Antybiotyk jest przedłużony, Leoś dostał też probiotyk.
Natomiast nie bierze już leków przeciwbólowych i przeciwgorączkowych, tylko sam antybiotyk i probiotyk. I na kolejny tydzień dopiero jesteśmy umówieni na wizytę, czyli dopiero na następny tydzień i będziemy sprawdzać, czy wszystko jest ok, ale właściwie pani weterynarz powiedziała, że to już jest tak bardziej dla naszego tylko bezpieczeństwa i spokoju, ponieważ wszystko się ładnie goi. Musieliśmy mu też przemywać pupcie Rivanolem dwa razy dziennie oraz musieliśmy także nakładać mu kołnierz. I Leo dalej jest w tym kołnierzu. Muszę go pochwalić, powiedzieć Wam, że jest niesamowicie dzielny. Kołnierz od razu zaakceptował. Dzięki temu kołnierzowi też ta sytuacja się bardzo szybko unormowała, ponieważ on przestał lizać tę ranę. Bardzo szybko się nauczył w kołnierzu funkcjonować. Na początku nawet na dwór, na spacer wychodził w kołnierzu. Później po którejś wizycie pani doktor powiedziała, że kołnierz tylko w domu, a na spacery można mu ściągać, ponieważ on na spacerach i tak nie jest zainteresowany lizaniem swojej rany, tylko wąchaniem wszystkiego dookoła. Nauczył się w kołnierzu jeść, nauczył się w kołnierzu pić. Wszystko, nie było jakby żadnego problemu z tym, co się działo i bardzo ładnie ten kołnierz zaakceptował. Jest niesamowicie dzielny, był bardzo dzielny u weterynarza, był bardzo dzielny tutaj w domu. Jego urodziny, tak jak Wam pisałam, no były bardzo skromne, nie było gości, nie było prezentów. Jedynie od mojej babci i od mojej mamy dostał piłeczki, trzy takie piłeczki dla piesków. I od babci dostał takie posłanko, które trochę mu Borys ukradł, aczkolwiek Leo też tam sobie na nim znajduje miejsce, więc właściwie prezenty były od mojej kochanej mamy i babci, a nie od nas, bo myśmy po prostu nie byli w stanie, tyle się działo złych rzeczy dookoła nas, że gdyby nie ta choroba Leosa, to byśmy chyba przez pewien czas w ogóle zapomnieli, że mamy psa i kota. Um, ale powiem Wam jeszcze o Borysie, że niesamowicie się wystraszył Leona, kiedy wróciliśmy z, od weterynarza i okazało się, że Leo jest w tym kołnierzu. Borys był tak wystraszony, nastroszył się, syczał, jakby to po prostu kompletnie nie poznał swojego psiego brata, kompletnie. Długo był <laughs> schowany pod łóżkiem, nie wiedział, co się dzieje, ale z czasem, z czasem wyszedł, powąchali się i poznał, że to jest Leo, że to jest tylko jego Leo i nikt inny i nie musi się bać. Tak więc taka historia tutaj naszego kanału Z życia Maltańczyka i Persa. Tyle się podziało różnych rzeczy niedobrych u nas, ale pozostaje mi mieć nadzieję, że w końcu jednak słońce się pojawi również na naszym niebie. Trzeba być, wiecie, takim pełnym nadziei, myślę, że trzeba. Przede mną dość trudny okres dalej.
Teraz będę musiała się bardzo mocno zająć sobą. Mam poumawiane wizyty u wielu, wielu specjalistów, większość prywatnie niestety. Więc obawiam się, że też nie będę miała takiej możliwości, żeby tak bardzo oddać się temu kanałowi, jak to było w poprzednich latach. Natomiast teraz jest taki dość intensywny okres mojego życia. Natomiast będę chciała wrócić do nagrywania przynajmniej raz na jakiś czas. I tak jak Wam pisałam, jest już nagrany dla Was film o tym, jakie my mamy rośliny w domu i jakie rośliny są bezpieczne dla kotów. I ten film pokaże się jako pierwszy, ponieważ on już po prostu jest. No i będą dalej nagrywane następne filmy. Bardzo ciekawe. Zamierzam nagrać dla Was, a to może nie będę mówiła, ale mam na razie pomysły na dwa fajne filmy. Znaczy pomysłów mam sporo, ale na taką najbliższą przyszłość są dwa filmy. I mam nadzieję, że te dwa filmy na pewno się w lipcu pojawią. A wcześniej pojawi się jeszcze film o roślinach. Proszę, nie uciekajcie z kanału, zostańcie i subskrybujcie dalej. Cieszę się, że jest już Was tak dużo i mam nadzieję, że ta nasza społeczność będzie się dalej rozwijać. Trzymajcie kciuki za Leosia, żeby wyzdrowiał, za Borysa, aby nic mu nie było. No i oczywiście za mnie i za mojego męża, bo mocno tych kciuków potrzebujemy. Buziaki. Trzymajcie się, pa pa.